A lot to do here.
Suarez into stride for Neymar. Neymar! Genius from Neymar!
Are you kidding me? Suarez is absolutely imperial on top of Kilimanjaro, Suarez. And he says, let's go for a good climb.
Siemanko ludziska, witam was w kolejnej recenzji na kanale. Jeśli jesteście nowi, to prowadzę tu taką serię, gdzie ja w swoich rękach przeciętnego gracza, który mniej więcej wbija Golda 2 w lidze weekendowej, oceniam wam zawodników z topowej półki, żebyście mogli zobaczyć, czy warto je robić, nawet jeśli nie jesteście totalnie prosami. Dzisiaj na ruszt idzie Neymar w wersji Headliners, ale powiem wam, że spokojnie tą recenzję można też podpiąć pod wersję Player of the Month, ponieważ te karty się prawie od siebie nie różnią, więc spokojnie też możecie sobie tutaj odpowiedzieć na pytanie, czy warto jeszcze zrobić jego SBC-ka, który wciąż jest dostępny jeszcze przez kilka dni w wersji 94. Oczywiście Neymar jak to Neymar, wysoka, średnia pracowitość i 5 gwiazdek sztuczek, 5 gwiazdek słabszej nogi. Niesamowicie dobra kombinacja, lepsze już praktycznie być nie może, jeśli chodzi o jego cechy, tak? Właśnie przechodząc też do nich, bo tak naprawdę tamto to nie są cechy, tylko no statystyki, zwał jak zwał. W każdym razie ma strzał fałszem i dryk i podatny jest na kontuzję. No to nie jest najlepsze, ale to akurat nie ma praktycznie znaczenia, jeśli grasz online tą kartą. Strzał fałszem jest dość ważny, bo to jest bardzo przydatna cecha w grze. Jeśli chodzi o statystyki, niesamowite tempo, szczególnie ze stylem gry, który mam na niego założony. Strzelanie bardzo dobre, zwinność wiadomo jak to Neymar, prawie że wymaksowana, nie jest za silny, jak to Neymar. Ma też całkiem niezłą wytrzymałość w tej wersji, ale i tak uważam, że jeśli grasz nim na SPO, to w około 75 minucie warto mieć jakiegoś super zmiennika na niego, bo jednak jest to bardzo wymagająca pozycja, a jeśli gra się nim na napastniku, to spokojnie może dotrwać do końca meczu. Zaraz właśnie do nich przejdziemy i zobaczymy, jak jego statystyki sprawdzają się w grze.
Three just behind him, especially the number 10 who will be given a free role.
Piękne podanie Pirlo. I dalej się Silva utrzymuje przy piłce. Del Piero, Neymar i mamy gola z pierwszej piłki?
There it is, and just the ideal start.
Nie. No chyba tak. Z pięknej akcji, tyle chciałem powiedzieć.
Just not looking confident in possession. Good use of advantage by the referee. That's very good refereeing to let the play flow.
Bardzo ładnie tam Tonali się utrzymał, pokazał swoją siłę.
Del Piero. Now Neymar.
I Neymarek oczywiście z finezyjnego, on z takiego miejsca nie pudłuje.
Well, it's goal after goal after goal. Neymar. It's with Bernardo Silva. Keeping the ball moving.
Neymar! To musiało wpaść.
His third goal of the match, and you cannot argue.
Znowu mamy komfortowe prowadzenie.
It's with Bernardo Silva. And Neymar. Rooney. Terrific block there.
Ach, szkoda, że tam jeszcze Rooney nie strzelił sobie brameczki na koniec.
This is Neymar. He's got the right idea with that pass.
Ach, szkoda, że tam Pirlo nie doleciał.
Pressure whistle.
I koniec meczu.
So Neymar.
Neymar z hat-trickiem. Bardzo ładny mecz w jego wykonaniu, ale naprawdę trzeba pochwalić, że wszyscy tutaj świetnie grali.
Pirlo. Neymar. And moving the ball nicely. It should be.
I już Del Piero rozpoczyna strzelanie.
He might be able to profit from the wide position. Now he must favour the cross. And Neymar.
No i kurczę, Neymar załatwia sprawę, standardzik. Na niego zawsze można liczyć.
Pirlo. And Neymar.
Leć Neymar, leć i strzel to! Ach, Lloris jest naprawdę dla mnie tak dobrym bramkarzem w tym roku.
Now Neymar.
A się pobawił tam Neymar. No i po meczu skromne 2-1, ale tutaj naprawdę Neymar spisał się całkiem nieźle, chociaż czasem ten jego dribbling jest dziwny dla mnie, ale może to akurat kwestia gry.
Neymar. On and on he goes.
Uuu, serio, to nie był karny.
He's won the ball.
Ech, FIFA to wspaniała gra piłkarska, nie ma co. VAR! Gdzie był kurwa VAR?
Has it. They really look after the ball when they have it. Can he make it count?
No, masz za karę gol z dobitki. A nie, nie masz, kurwa, bo oczywiście spalony.
Alessandro Del Piero. Sandro Tonali. Bernardo Silva. Now Neymar.
Ależ piękna akcja, wykończenie i gol w pięknym, pięknym stylu. Myślę, że Ney tutaj znowu wygrał nam giereczkę. No proszę, Neymar umie też przejąć piłkę, jak widać. Ale umie zrobić wszystko.
And the emphasis is on creativity. Del Piero.
I pięknie Neymar wykańcza sytuację. O to chodzi.
Neymar. Del Piero.
Pięknie Del Piero, pięknie.
From Del Piero.
I pięknie Neymar.
Intercepted. And now here's Eden Hazard.
Tak jest! Oczywiście finezja Neymara robi swoje.
Sandro Tonali. Pirlo. Del Piero. Now Neymar.
I Neymar załatwia sprawę wreszcie. Zasłużona w pełni bramka.
It's with Del Piero. Teamwork might be the key. Del Piero.
Piękna akcja, piękna akcja. Naprawdę nic dodać, nic ująć.
Put his team in front.
Aha, do widzenia.
This is Neymar. Well, visionary passing.
Silva! Tak jest, to chyba jego mecz.
Bernardo Silva. This is Neymar. Wonderfully weighted.
Boże, co za gol! Czy to spalony?
It's in. Well, the goal
Spalony, ależ ładna prawie bramka.
This is Neymar. Bernardo Silva.
Will he play it in? Pirlo. Neymar. And in with a real chance.
No i chyba bez komentarza. A więc czas na podsumowanie naszego Neyneya. Jeśli chodzi o stosunek jakości do ceny w wersji Player of the Month, czyli tej dostępnej w SBC-ku, oceniam tylko na 5 na 10 z tego powodu, że no jest to po prostu potwornie drogi SBC, a są lepsze wersje jego dostępne na rynku za coinsy, a mamy też tańsze opcje, troszkę gorsze, ale przynajmniej wymienne, a nie wiadomo jeszcze, ile Neymar dostanie wersji specjalnej do końca roku. Na pewno dostanie Totsa, bo nie wierzę w to, żeby nie, a to do nas się zbliża już za jakiś miesiąc, półtora moim zdaniem. Ale wiecie, jeśli macie bardzo dużo niewymiennych kart albo nie możecie się temu oprzeć i chcecie mieć bardzo dobrą wersję Neymara w klubie i wiecie, że już jej nie wymienicie i raczej nie będzie was go stać na wersje wymienne, to rozumiem tą decyzję. Wersję Headliners oceniam 9 na 10, jeśli macie dość wysoki budżet, jest to jego najlepsza wersja i nie możecie tutaj podjąć złej decyzji, kupując go. No oprócz tego, że oczywiście liczycie się z bardzo dużą marżą, więc jeśli będziecie planować go sprzedać, to możecie się liczyć z tym, że no stracicie na tak zwanym taksie. Wersja Inform oceniam 10 na 10 i Golda również 10 na 10 z tego powodu, że uważam, że no oceniamy tutaj jakość, a cenę, tak? Tutaj nie płacicie jakoś potwornie dużo za Informa, szczególnie za wersję złotą i są to karty wciąż na bardzo, bardzo dobrym poziomie. Jak na pewno gracie ligi weekendowe, to widzicie, że złotych Neymarów jest bardzo dużo, jest to wciąż bardzo, bardzo solidna karta. Oczywiście zobaczycie małą różnicę, może nawet troszkę większą niż małą, szczególnie w wersji między wersją Gold a wersją Headliner, z tego powodu, że no tutaj widzimy wyższą staminę i troszkę wyższy dribbling. No ogólnie wiadomo, troszkę wyższe staty to już jest plus 3, to już jest dość znacząca różnica, ale wciąż złoty Neymar to jest bardzo dobry wybór dla niższego budżetu. Performance, wersja POTM bądź Headliner, spokojnie tutaj mogę dać 9,5 na 10, bo sami widzieliście, jak niesamowicie skuteczna jest ta karta. Inform bądź złota wersja oczko niżej z tego powodu, no bo jesteśmy już w połowie marca i są to jego gorsze wersje, ale wciąż bardzo, bardzo skuteczne. Największe zalety to oczywiście skuteczność, pozycjonowanie, dribbling i przegląd pola. Negatywy, jeśli miałbym mu jakieś dać, to będzie to niska siła i stamina, szczególnie na jego niższych wersjach, z tego powodu, że jeśli chcemy nim grać na SPO, no to będzie troszeczkę już pod koniec meczu nie domagał, będziemy odczuwać, że no spada mu ta wytrzymałość, tak? Niska siła, wiadomo, to nie jest piłkarz, którego używamy po to, żeby przepychać innych, tylko żeby ich przedryblowywać. I jeszcze jedno zastrzeżenie, które mogę dodać specyficznie od siebie, jest to, że ponieważ Neymar posiada swój specyficzny model w grze i dribbling, to to czasem powoduje, że nie potrafiłem opanować go w polu karnym, ale to może być już specyficznie moja wina z tego powodu, że no nie jestem super świetnym graczem i nie umiałem po prostu dobrze opanować piłki. Podejrzewam, że w rękach kogoś lepszego będzie to wręcz na plus, że ma ten swój specyficzny model i dla mnie też to jest z reguły na plus, ale czasem jednak były momenty, kiedy no potrafił mi się wywrócić albo stracić piłkę, ale tak jak mówię, nie wiem, czy mogę podpiąć to pod taki stricte negatyw, bo to może być tutaj już mój performance. Więc tak to wygląda, moi drodzy, mam nadzieję, że podobała Wam się recenzja. Jeśli macie ochotę zobaczyć inne, to zapraszam na swój kanał. Możecie wbić też na Discorda i mojego Twitcha, gdzie transmituję rozgrywki na żywo, ale nie tylko FIFA, z reguły też gram w inne gierki, więc jeśli macie ochotę na coś innego w moim wykonaniu, To zapraszam serdecznie i oprócz tego na kanale też, jak wiecie, głównie zajmuję się handlem, więc jak macie ochotę zobaczyć jakieś porady handlowe, rynkowe, to również zapraszam, mam dużo materiałów i jeszcze kolejne będę wrzucał niebawem. Dzięki piękne za oglądanie, dajcie mi znać, co jeszcze byście chcieli, żebym ocenił i trzymajcie się.